Dzisiaj to mieliśmy ucztę muzyki klasycznej, ucztę dla koneserów tej muzyki. W wnętrzach naszej bazyliki po prostu odbiór fenomenalny, akustyka. Wydawałoby się, jakby ten każdy instrument był pod jakimś wzmacniaczem, pod, pod jakimś nagłośnieniem. A tu wspaniała muzyka w tej naszej prześwietnej bazylice. Odbiór nie, niebywały, bo niebywali artyści nasi, lwowiacy, e, wzmocnieni e, tutaj częścią orkiestry z Polski, z naszej kameralnej orkiestry warszawskiej. No wspaniały koncert, udany koncert. Dziękujemy wszystkim, którzy się przyczynili do jego zorganizowania i takie wspaniałe miejsce na, wybrali na ten koncert. Bardzo się cieszę. No i jeśli chodzi o, o nasz repertuar taki, to jak Państwo wiedzą, w Pułtusku gramy w weekendy muzykę na żywo w naszej kawiarni Kasztelance. No, przygotowaliśmy jeszcze sporo różnych materiałów i wystaw, i koncertów. Nie będę wszystkiego na razie zdradzał. Wiem jedno, że husaria raczej się odbędzie. Złożyliśmy odpowiednie wnioski o dofinansowanie. Tylko nie wiemy jeszcze, czy, czy się odbędzie w sierpniu, czy we wrześniu, ale damy jak najszybciej znać mieszkańcom. Chcemy dobrze zareklamować to, to, to święto polskiej tradycji, tradycji Rzeczypospolitej w trzysta trzydziestą trzecią rocznicę zdobycia Wiednia, czy odbicia Wiednia, jak kto woli, spod panowania tureckiego.
Koncert Orkiestry Kameralnej Wirtuozi Lwowa, no pięknie się to, w to wpisuje. No za tydzień jest jeszcze koncert, w którym oczywiście Wspólnota Polska jakby partycypuje i jest współorganizatorem, to jest Festiwal imienia Klenczona. Od czterech lat Wspólnota Polska jest partnerem miasta i także współorganizatorem.
Na jesienią też, bo teraz już chyba zrobimy sobie troszeczkę wakacji. Być może jeszcze mamy taką propozycję, będziemy mieli młodzież, występów młodzieżowych, ale to już może trochę inna, inna klasa występów niż to, co dzisiaj mieliśmy przyjemność i okazję obejrzeć, tak? Jesienią planujemy jeszcze taki koncert chopinowski, w, nie będę na razie może zdradzał też pewnej artystki z Lwowa, ale to już muzyka Chopina, no i oczywiście koncert takiej, takiej muzyki grupy polonijnej z, z Austrii, z Wiednia.
Przed chwilą ogromnymi oklaskami mieszkańcy naszego miasta, ale także goście nagrodzili orkiestrę z Lwowa. Wysłuchaliśmy koncertu Mozarta i Salieriego w tych renesansowych wnętrzach, barokowym wystroju. Brzmiało to fantastycznie. Myślę, że akustyka naszego kościoła, wygląd, to dzisiaj było jedno wielkie święto dla nas.
A na przyszłość?
Przed chwilą zakończyłem krótką rozmowę z panem dyrektorem Filharmonii Warszawskiej. Zachwycony jest naszą świątynią i proponuje, byśmy organizowali kolejne koncerty. Jeszcze nie możemy zaprosić, ale mamy nadzieję, że niebawem spotkamy się w Bazylice na kolejnym koncercie.